Drodzy Państwo, co właściwie wydarzyło się wtedy w Nazarecie? Trzeba przyznać, sytuacja Jezusa jest nie do pozazdroszczenia. Razem z uczniami przychodzi w rodzinne strony. Nie wiemy, co go tam przywiodło. Ten powrót musiał wywołać spore wzruszenie. Wróciły wspomnienia z dzieciństwa i czasu dorastania. A ponieważ akurat był szabat, i jak co tydzień poszedł, jakżeby inaczej, do synagogi, tej samej, którą znał od dziecka. Może przy okazji rozpoznał znajome twarze rówieśników i sąsiadów. Do tej pory tylko słuchał, jak biblijne teksty czytali inni. Teraz jest w zupełnie innej roli. Po raz pierwszy to on jest czytającym. Nie wiemy, czy tak samo od siebie, czy go poproszono. Początkowo nic nie zapowiadało takiego zakończenia. Nawet życzliwie i ze skupieniem go słuchano. Wystarczyły dwa zdania jego komentarza, jak zauważa Łukasz, przypomnienie o wdowie z Sarepty Sydońskiej i o oczyszczeniu Syryjczyka Naamana, żeby wszystko diametralnie się zmieniło. Poczuli się zgorszeni i dotknięci do żywego. Ich postawę opisuje czasownik skandalizomani, co znaczy potknąć się o przeszkodę, wpaść w pułapkę, skandalon. Innymi słowy, słuchający Jezusa potknęli się o własne o nim wyobrażenia. Wpadli w pułapkę swoich subiektywnych, utartych opinii. Dotknęła ich nie tylko jego niezwykłość, skąd on to ma, co za mądrość jest mu dana, ale też zgorszył ich do cna zarzut, że żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie, na dodatek wypominając im czasy Eliasza i Elizeusza. No i pomrukiwali półgłosem. Jak ten syn cieśli może tak zadzierać nosa? Za kogo on się ma? Jak śmie nas pouczać? Znamy jego krewnych, wiemy, gdzie mieszkają. A jednocześnie ci dotknięci do żywego uznają jednak moc Jezusa. Nie mogą przecież zaprzeczyć faktom, o których pewno słyszeli. Są też zaskoczeni tą Jego mądrością. Nie potrafią, nie chcą zmienić zdania o Nim. Przecież wiedzą lepiej. Mają wyrobione zdanie o swoim sąsiedzie. To, co spotkało Jezusa w rodzinnych stronach, jest, jak się okazuje, ponadczasową przestrogą przed ślepo automatycznym odrzucaniem informacji, wiedzy, prawdy o kimś, o czymś, jeśli nie mieści się w naszych utartych przekonaniach. Przed niechęcią przyjęcia wiedzy, jeśli wymaga uznania swoich błędów, nawrócenia, czy choćby tylko zmiany nastawienia. Ale i przed tym, co nowe, przychodzące nawet z Ewangelii, jeśli wymaga to przełamania starych i skostniałych schematów.
I czy to nie z tym mierzymy się dzisiaj w naszym Kościele? I nieźle go zdziwiło ich niedowiarstwo. Tym bardziej, że pochodziło nie tyle z masy ich wątpliwości czy pytań, ile z gotowych już stwierdzeń na jego temat. My, jak oni, nie dowierzamy nie tyle z niewiedzy, ile z przepełnienia wiedzą, różnymi nastawieniami, oczekiwaniami i komentowaniem wszystkiego i wszystkich dookoła.